Upieczemy puszyste domowe rogaliki. Dokładną listę wszystkich składników znajdziesz w opisie filmu. Do miski wsyp sól, wlej letnie mleko, dodaj mąkę pszenną, następnie 2 jajka, cukier, drożdże i smalec. Załóż do robota hak kuchenny i wyrabiaj ciasto przez 10 minut na średnich obrotach, aż będzie gładkie. Wyjmij ciasto z miski na blat, lekko podsyp mąką, żeby nie kleiło się do rąk. Kilka razy zagnieć je do środka i uformuj kulę. Przykryj w misce i pozostaw do wyrośnięcia. Ja zostawiam ciasto do wyrastania w moim piekarniku parowym Brandt. Kiedyś miałem sporo problemów z ciastem, ale teraz zawsze mi wyrasta. Program wyrastania 45 minut. Cudownie. Wyjmij ciasto z miski i uformuj je rękami w okrąg. Następnie weź wałek i rozwałkuj ciasto na możliwie najrówniejszy okrąg o średnicy około 35 cm. Za pomocą radełka lub karty podziel ciasto na 8 części, a potem je przetnij, wiesz. Dwa razy mierz, raz tnij. Chodzi o to, żeby te ósemki były jak najbardziej równe. A teraz każdy z tych trójkącików zwiń i zlep końcówkę. Zwiń wszystkie 8 i przełóż je na blachę wyłożoną papierem do pieczenia z łączeniem do dołu. Przykryj ściereczką i zostaw do wyrośnięcia na około 30 minut. Przygotuj sobie mieszankę do smarowania, jajko, szczypta soli, kieliszek mleka i wszystko roztrzep. Popatrz na nie, jakie są napuszone po tym wyrastaniu w piekarniku. To po prostu sama przyjemność to robić. Teraz ostrożnie posmaruj wszystkie rogaliki roztrzepanym jajkiem. Nie dociskaj za mocno, żeby ci nie opadły. I ładnie wszystkie posyp makiem. Do nagrzanego piekarnika na 180 stopni, 30% pary, na 15 do 20 minut. Dzięki temu programowi kombinowanemu z parą rogaliki pięknie wyrosną. Piecz do takiego kasztanowego koloru. Potem przełóż je na blachę z kratką albo do ściereczki, żeby ostygły. Na porcelanie by się zaparzyły. Zrób sobie kakao, weź kawałek masła i będziesz szczęśliwy jak pchła. No to cześć.